Wróciliśmy z Anglii po około czternastu latach. Urodziły nam się tam dwie piękne córeczki i bardzo nam się tam podobało, ale jednak zawsze ciągło nas z powrotem do, do Polski, prawda? Bo to jednak w domu to w domu. Także tą, z tą myślą cały czas tam siedzieliśmy, wiedzieliśmy, że kiedyś będziemy chcieli wrócić i no i tak nam zeszło prawie czternaście lat. Dorosliśmy do tej decyzji, że, że trzeba wracać. Przejeżdżaliśmy domy, tutaj były jeszcze wtedy w budowie. Sprawdziliśmy ich w internecie, opinie. Wziąłem telefon i po prostu zadzwoniłem i wtedy pierwszy raz na telefonie poznałem Jacka, który, który od razu wydał się bardzo sympatyczny, bezproblemowy i, i bardzo pomocny.
Mm. Jacka.
Naświetlił nam wszystko, przesłał projekty domu. Na stronie znaleźliśmy rozpiskę domów tych tutaj całej tej ulicy, która, która była akurat budowana, które domy są już kupione, które są jeszcze za, dopiero zarezerwowane, a które są jeszcze wolne.
Mhm. No.
Ten dom akurat był wtedy jeszcze wolny do kupienia i zdecydowaliśmy się, że chcielibyśmy go kupić. We wrześniu minie pięć lat, jak mieszkamy tutaj. Co na przykład tutaj nam się bardzo podoba w domu u Michała, że są bardzo duże balkonowe drzwi, gdzie wpada bardzo dużo światła.
Przyjeżdżając tutaj, szukając domu, też szukaliśmy takiej podobnej okolicy, że
Są bardzo blisko piękne lasy, jest gdzie pospacerować, jest gdzie pochodzić. Na pewno y, okolica była ważna, ale było też ważne to, że wiedzieliśmy, że będą tutaj y, inne nowe domy, więc też ważne było sąsiedztwo, jest zawsze ważne. Domek nasz kupiliśmy w stanie deweloperskim, także y, jestem trochę takim samoukiem budowlanym, więc y, praktycznie wszystko, co jest w, w naszym domu, zrobiłem własnymi rękoma, z pomocą oczywiście mojej drugiej połówki. To mimo swojego metrażu wcale niewielkiego, bo jest to nieco ponad sto dwadzieścia metrów użytkowych, jest bardzo y, y, obszerny.
w salonie mamy bardzo dużo drewna. Głównie to są meble, które są zrobione z drewna litego mango.
Mamy też drewno nad kominkiem, drewniana podłoga, drewniane meble, także drewno u nas w domu gości wszędzie.
W kuchni zrezygnowaliśmy z półek wiszących, ponieważ chcieliśmy mieć trochę więcej przestrzeni, bo jeśli chodzi o metraż, to ta kuchnia tak naprawdę nie jest ogromna. I rezygnując z tych półek wiszących, mamy dużo większą przestrzeń.
U góry zmieniłem troszeczkę koncepcję przy, przy budowie Pokoi u, u, na piętrze, gdy po prostu powinny tam być trzy sypialnie, ale postanowiliśmy z żoną, że jednej ściany nie wybudujemy i zrobimy tam taki pokój otwarty, można powiedzieć. Jest tam biblioteczka, można poleżeć, poczytać książki, jest tam bardzo klimatycznie.
Lubię bardzo spędzać czas w tym otwartym pokoju na górze, czytać sobie książkę. Wtedy, kiedy słoneczko pięknie świeci, wpadają promienie słońca. Czuję się bardzo zrelaksowana.
Spędzamy dużo czasu, szczególnie z, z dziewczynami, czy poczytać książkę, czy ja z córkami pograć w szachy. Nasza działka to jest siedemset jedenaście metrów kwadratowych, na której znajduje się również garaż z, z podjazdem. Mamy bardzo duży taras, ma ponad czterdzieści pięć metrów kwadratowych, więc jest naprawdę kawał tarasu. Spędzamy na nim bardzo dużo czasu, szczególnie w lato, wiosną nawet już, bo, bo po prostu jest tak jakby przedłużeniem naszego salonu, prawda? Uwielbiamy tam spędzać czas, pić kawkę, mamy pergolę, która poniekąd tak jak bardzo uwielbiamy się z naszymi sąsiadami, jak każdy czasem potrzebujemy odrobinę prywatności, więc, więc to spełnia fantastycznie rolę.
Mm. Prywatności.
Dziewczyny mają gdzie pobiegać, jest gdzie postawić basen, jest huśtawka, jest drewutnia, więc naprawdę w porównaniu do Anglii jest tutaj dużo więcej miejsca.
Codziennie wstaję o piątej rano, idę do naszego magicznego pokoju pobiegać sobie. To mi daje dużą dawkę energii na cały dzień.
W naszym magicznym pokoju jest też miejsce dla mnie, mam tam swoją siłownię. Chodzę tam sobie potrenować, poćwiczyć, trzymam tam kimona. Fajnie, że można było w tym domu znaleźć miejsce na to i pomieszczenie, żeby właśnie takie coś urządzić.